Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Przyjechałem tutaj, żeby zaparkować, i udało mi się tutaj na waszym polu to zrobić, po przeciwnej stronie drogi, do tej figury Pana Jezusa, gdyż jest miesiąc czerwiec, a chciałem takie krótkie wspomnienie zrobić o pani Zofii Cięciwa, która we wspomnieniach zostawiła właśnie takie świadectwo, że jako dziewczynka z mamą przychodziły tutaj, mama prowadziła nabożeństwo ku czci serca Pana Jezusa przy tej figurze.
Tak.
No i teraz koniec czerwca, rocznica urodzin pani Zofii, 100. rocznica urodzin. I akurat tutaj piesek zaszczekał, gospodarze wyszli, przywitaliśmy się, piesek już nie szczeka, bośmy się zaznajomili, a gospodarze może by tu wspomnienie o pani Zofii, bo znali panią Zofię i nawet tam pewne prace pan tu mówi, wykonywał, to bym bardzo prosił o dwa zdania.
No, panią Zofię Cięciwa znałem, po prostu ona pochodziła z Gawlików i taka sytuacja była, ja byłem chłopakiem, miałem 17 lat, to tam budowaliśmy ten dom koło kościoła. Po prostu z murarzami, tam byłem jako pomocnik po prostu. No i tam podoręczałem tym murarzom zaprawę, no i cegły, to budowaliśmy.
Ale nazwiska kto budował?
No to nie wiem, jak pan pamięta, ale może swoje imię powiedzieć.
No,
Moje?
Tak.
Kazimierz.
No to pan Kazimierz jest tutaj świadkiem tego, a
Helena.
pani Helena właśnie przebywa teraz tutaj też, no nie wiem, to jest wasz dom rodzinny, czy męża rodzinny?
Męża rodzinny.
No właśnie, no to proszę bardzo, jeszcze jakieś tu wspomnienie, jak to o pani Zofii.
O pani o pani Zofii.
No znałem ją po prostu, ona mieszkała w Brzesku i przyjeżdżała tutaj po prostu, jakbyśmy dom budowali, po prostu jej tutaj koło kościoła. No i znałem ją dokładnie po prostu.
Miała dwóch synków
I miała dwoje dzieci, dwóch synków miała po prostu, takie małe te dzieciaki, to takie malutkie byli chłopaczki, zawsze byli ubrani na białe bluzki, granatowe spodenki, po prostu i przywoziła ich
Tak. Do szkoły.
do szkoły.
no, na wakacje, dlatego przyjeżdżali.
Tak. No to cieszę się bardzo, że mi się naocznego świadka Życia pani Zofii udało spotkać. Dziękuję bardzo za to słowo. Może kiedyś jakieś większe wspomnienie.
Dziękuję.
Tak, może
A dzisiaj właśnie chcę jakby nawiązać do tej tradycji, że tu były odmawiane, były nabożeństwa do serca Pana Jezusa, odmówimy litanię do serca Pana Jezusa, żeby nawiązać do tej tradycji, która tutaj była od wielu, wielu lat. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
na wieki wieków.
Na wieki wieków.
I Bóg zapłać, że tutaj mi dajecie parkować za darmo. <laughs>
Tu często wszyscy parkują.
No, szczęść Boże.
Może.
<laughs> Dziękuję bardzo. A piesek jak ma na imię?
Kajtuś.
Kaj, kaj.
Kajtuś, widzisz, no, cześć, już idę, no. <laughs> O, tu właśnie są ta figura. Tu jest jedna, potem jest kapliczka Matki Bożej. No, po drugiej stronie drogi, ale nas interesuje dzisiaj ze względu na miesiąc czerwiec właśnie ta figura tutaj. Może jeszcze tak z perspektywy. Tutaj kierunkowskaz nam wskazuje na miejscowość Żarków. A jest tutaj. Tam między innymi stadion zaznaczony jest kierunkowskazem. Tak, przejdę na drugą stronę, na razie nic nie jedzie. I takie spojrzenie na tą figurkę, na otoczenie. Tak, teraz ta droga nabrała jeszcze takiej elegancji. Nowy chodnik położony i figura. Tak. Tu przychodzę w czerwcu, kończy się czerwiec, ale to wspomnienie, że pani Zofia przychodziła tutaj z rodzicami, z mamą modlić się. Mama była taką przewodniczącą. Tak, prowadziła modlitwę na tym miejscu. Ja może tu się jeszcze zatrzymam na chwilę. O, znajdę sobie Może jak się uda, że nam wiatr nie zamknie tej książki, to pani Zofia nam będzie z obrazka towarzyszyć, tak jak kiedyś tutaj z mamą była przy tej figurze, a ja znajdę litanię do serca Pana Jezusa i z tej tutaj książeczki będę tą litanię odmawiał. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. <clears throat> Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Następna strona tych modlitw. O, tutaj, żeby przybliżyć jeszcze tekst. Można sobie będzie potem odczytywać. A ja przejdę do dalszej modlitwy. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego otworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. <clears throat> Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. <clears throat> Tak dalej. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Tak, jeszcze jedna modlitwa. Tutaj pani Zosia jakby nam towarzyszy. Tym razem już z nieba. Tak. O, już dochodzę do tej następnej modlitwy, bo to takie warunki polowe. I pomódlmy się. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą.
Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króli tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela, przywiedź ich do przystani prawdy, jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos: chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie, Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Wszystkim, którzy uczestniczą w ten sposób w tym nabożeństwie ku czci Serca Jezusowego, Serca błogosławię, błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. I jeszcze przypomnienie z ogłoszeń. Mamy tutaj ogłoszenia. 27 czerwiec 2025 rok o godzinie 18 jedna z mszy świętych jest za świętej pamięci Zofię Cięciwa w dniu urodzin 1925 roku. Zachęcam, jak ktoś może, albo bezpośrednio uczestnicząc w mszy świętej, albo wspomnieć tam, gdzie jesteśmy, w domu, w pracy, gdzieś w terenie, w podróży, na wyjazdach. Można się duchowo łączyć, żeby wspólnie modlić się w łączności ze świętej pamięci Zofią, która przez wiele lat, tak jak tutaj jest zaznaczone, była nauczycielką i w dalszym ciągu tą nauczycielką nie przestaje być, nawet spoza grobu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.